Albo odwrotnie. Ja nie wiem, czy chodzi o to, żeby znaleźć, żeby koniecznie coś własnego znaleźć. Nie jestem taki pewny, czy nie chodzi o to, żeby po prostu szukać. Czasem wystarczy założyć buty odwrotnie i wygląda to zupełnie inaczej. Czy to nie ciekawsze niż pisać w kółko ten sam utwór? Powtarzać te same dźwięki, struktury do znudzenia. To jest fascynująca praca, kiedy od razu można wyrzucić wszystko to, co do tej pory udało się zbudować. Każdy jest leniwy i lubi te piosenki, które już słyszał. Gorzej, jeśli słyszy ciągle co innego. Wtedy jest kłopot. Czasami się przebieram w takie szaty, że ciężko nie rozpoznać. Wystarczy założyć mały strój, nawet z dziurami, żeby od razu wyglądać zupełnie inaczej.
Czasem jest to trudne, ale walorem jest sama praca, poszukiwanie, próba dotarcia do czegoś, czego jeszcze nie było. No, teraz jestem nie do poznania.